I śniadanie prezentuje się tak. To są te właśnie te placki jogurtowe z jogurtu naturalnego. Także nasze śniadanie dzisiaj wygląda tak. Polane są miodem, maliny z zamrażarki i pestki granata. Oczywiście można użyć dowolnego syropu, na przykład klonowego czy z agawy, jaki tam wolicie. Ja mam dzisiaj akurat miód, bo syrop z agawy się skończył, a klonowego jakoś nie bardzo lubię. Witajcie, 1 grudnia, pierwszy dzień Vlogmas. Taką mamy piękną pogodę, tam słońce, mroźno, o, takie piękne niebo. Także tak zaczynamy z mrozem 1 grudnia. Witajcie, dzisiaj już mamy 1 grudnia. Także ja się witam z Wami dzisiaj bardzo serdecznie. Mam już co prawda godzinę 13, ja dopiero zaczęłam praktycznie, bo tam wcześniej to mam takie malutkie uryweczki, tylko ponagrywałam. A odzywam się dopiero teraz, bo rano, tak gdzieś o 8:30 przyjechali monterzy i zamontowali, właśnie zaczęli montować już tutaj szafę, o której Wam już wcześniej mówiłam. Także jestem bardzo zadowolona, bo już będę mogła skończyć to sprzątanie, jeszcze tylko reszta ogarnięcia. Co prawda na razie tylko zrobili ten, ale to zaraz Wam pokażę, co zrobili. I pojechali teraz docinać drzwi, pojechali robić tam do siebie, do zakładu. I czy dzisiaj przyjadą, to chyba nie, bo nie wiem, czy zdążą zrobić te drzwi tam dociąć i zamontować, a to jeszcze te szyny mają porobić, także tego to nie wiem. Ale na pewno wrócą jutro, także jak wygląda w całości, to jutro dopiero Wam pokażę. A dzisiaj Wam pokażę to, co dzisiaj już zrobili. Tam na dole odbywają się lekcje jeszcze. Mateusz ma i Julka. Także Julka dzisiaj musiała niestety, ale lekcję odbyć u siebie, znaczy u siebie. Na dole odbywała lekcję, bo tutaj panowie cieli, tam jej szlafrok leży, tak się właśnie patrzę, co to w tej kamerze ja mam Także <clears throat> Julka dzisiaj robiła lekcję na dole, bo tutaj panowie cieli, wiercili, także no tutaj by nie dała rady, to znaczy nawet Jul nie dałaby rady, czy u nas w sypialni, czy u Antka w pokoju, prawda? Także Julka robiła lekcję na dole jeszcze i właśnie robi teraz polski, Mateusz też jeszcze ma lekcję. Antek tam z trudem podrabiał, ale jakoś tam żeśmy dali radę, także już jesteśmy praktycznie po zdalnym. Co na obiad, to zaraz zejdziemy na dół. Miało to co prawda jakoś inaczej ten pierwszy dzień vlogmasów wyglądać, no ale w związku z tym, iż przyjechali ci monterzy montować, no to niestety wyglądają tak, jak wyglądają. Pojechać nadal nigdzie nie mogę, bo nadal nie mam samochodu, bo jeszcze go nie odebraliśmy. To znaczy mąż nie odebrał i nadal ma mój. I ja jestem taka właśnie uziemiona. I jechać nigdzie nie muszę, ale w sumie może i dobrze, bo jak nie jadę, to chociaż pieniędzy nie wydaję, nie? No. Także właśnie tyle z tego dobrego, że Monika siedzi w domu i pieniędzy nie wydaje. A to wiadomo, że teraz na to i prezenty trzeba. A w Smyku w ogóle dostałem SMS-a, że w Smyku do Wigilii jest do 50% taniej na zabawki, także później siądę tam, że przejrzę. I zrobiłam małe zamówienie z Mohito, to już będę miała lustro. Znaczy lustro to ja mam, ale u mnie w sypialni nie da się raczej tak rady zrobić. Mierzymy. A tutaj będę miała taki ala wybieg, także tutaj właśnie mierzymy, będzie łatwiej mi zrobić, tak myślę. Jeszcze zobaczę, jak oni mi to jutro zmontują, to lustro. Ale tutaj właśnie u Julki będzie lepiej zrobić właśnie jakieś mierzymy czy coś, to u Julki w pokoju. Już Wam pokazuję, jak wygląda ta szafa, bo na razie to tylko trzeszczę, trzeszczę i nic więcej. A co dalej, jak to dalej poleci ten vlogmas, to nie wiem, bo tak mam cichą nadzieję, że dzisiaj już zadzwonią, że i samochód jest gotowy i że w końcu jutro będę wolna. No, także tak, dobra, to już Wam pokazuję, jak to wygląda, tylko Was przełączę na tylną kamerę. I tak, tu drabina, drabina to jest moja, bo sobie pożyczyli, to niech już tam sobie pożyczają. I szafa Julki będzie się prezentowała tam, tak. Także tu jest taki pawlacz, tu będzie miała nawieszanie, tu ma półki. Tutaj też będzie miała taki schowek, to na przykład na buty. No, o, na buty. Bardzo fajny pomysł, właśnie w pudełkach tak buty poustawiać. A my mamy obie schiza na buty, także będzie ok. Tutaj też jeszcze jest taki schowek, taki dość głęboki, bo tu są takie, o proszę bardzo, takie głębokie. Zresztą tutaj widzicie, że jakie głębokie. I tutaj właśnie też wymyśliłam później już, żeby też był taki drążek na wieszanie, a nie tylko te półki. Bo wiadomo, że jak później urośnie, to będzie miała więcej jakichś tam ubrań, sukienek, bluzek, koszul, nie wiem co tam, to właśnie tak na wieszanie. Także jutro im powiem, że my tutaj też dorobili jeszcze wieszak na wieszanie. Lekcje się skończyły, Julka przyszła do swojego pokoju.
Także tak i tutaj jeszcze będą dwie dodatkowe półki, ale tak jak mówię, to tutaj wieszak na, taki drążek na wieszanie też będę chciała zrobić. I tutaj właśnie jest taka, powstała wnęka i będzie tutaj też zrobiony, też zabudowany będzie tam aż do samego końca, do samej tej ściany. I tutaj nie wiem, albo powiem też, żeby mi naszykowali, <clears throat> przepraszam, albo powiem, żeby mi naszykowali właśnie też i półkę. A jak nie, to chwilowo może stanie właśnie na taki telewizor, bo tak nie wiem właśnie co z telewizorem zrobić, a tam mam kontakt, to tak sobie pomyślałam, że może telewizor też mógłby być. A jak nie, to też jakiś taki schowek na coś. Także właśnie nie wiem, czy drzwi to chyba raczej się im nie uda dorobić, bo tutaj będą, tak jak widzicie, to tutaj będą drzwi przesuwane, odsunę się, ale to jutro zobaczycie, jak będą te drzwi już wyglądały. A tam na górze będą takie zwykłe otwierane. Także dobra, teraz pójdziemy, to pokażę Wam, co na ten nasz pierwszy vlogmasowy obiad i co dalej, to nie wiem jeszcze. A na nasz pierwszy vlogmasowy obiad będzie tak, zupa jarzynowa jest. Tu już mam sos do spaghetti, także dzisiaj u nas spaghetti będzie i wodę też już gotuję. Także taki nasz obiad, tylko tutaj jeszcze muszę poczekać, aż Mateusz skończy swoje lekcje i dopiero im dam. W sumie to już małe jadły zupę, także małe po zupie, Mateusz niekoniecznie za zupą, także Mateusz na pewno będzie jadł spaghetti. A tutaj proszę bardzo, towarzystwo sobie przypomniało, towarzystwo dzieciaczki moje kochane przypomniały sobie o swojej kolekcji klocków Lego i w końcu wyciągnęły i zaczęły się bawić. Także budują sobie takie różne, nie wiem, budowle, domy. Co, Julcia, co to jest?
Domek. I Antek ma swój domek.
No taki domek i tutaj chyba jest Antka domek. Antka domek, proszę bardzo, taki. Tak pomieszali już te moje zestawy, nie wiem, znaczy moje, swoje zestawy pomieszali. I nie wiem, jak ja to kiedyś zbiorę do kupy. A pewnie mogę się założyć, że Antek to i instrukcje swoje też już tam podarł, także nie wiem, nie wiem. Czarno to widzę, to moje zbieranie klocków Lego. Także dobra. Także u nas taki pierwszy vlogmasowy wtorek się zapowiada, tak. Także na razie to tyle, później się do Was jeszcze na pewno odezwę. I witajcie, mamy już godzinę 15:35, tak z dokładnością, co do minuty. Już jesteśmy i po obiedzie, i po lekcjach, i po pracy domowej, także myślę, że jest idealna pora na kalendarze adwentowe, bo potem to, tak jak mówiłam właśnie, mam nadzieję, że potem jeszcze samochód jeszcze pojadę, że zadzwonią. Także tak, jeszcze mam pralkę do rozładowania. Także taki przyziemny dzień trochę, no ale to jest pierwszy dzień Vlogmasa. I teraz chciałam Wam pokazać nasze kalendarze adwentowe. W tym roku to ja nawet będę miała kalendarz adwentowy. Co prawda on jest zeszłoroczny, ale ja powiem Wam, że mnie to wcale nie przeszkadza, bo tak do końca nie wiedziałam, jak to wypali z tym moim kanałem, czy w ogóle będę nagrywać.
Nie mogłam się właśnie zdecydować i tak w ostatniej chwili nie inwestowałam w żaden drogi kalendarz adwentowy, tylko po prostu kupiłam go z ubiegłego roku, także myślę, że też będzie ok. No i mam ten jeszcze z herbatkami, to już Wam też pokazywałam, ale zaraz Wam wszystko jeszcze pokażę. Także jeszcze chciałam przywitać wszystkich nowych subskrybentów, tak, bo o tym wcześniej nie pomyślałam. Także właśnie witam wszystkich nowych subskrybentów 1 grudnia. Mam nadzieję, że zostaniecie z nami na dłużej i oczywiście pozdrawiam wszystkich serdecznie. A teraz właśnie jeszcze już przechodzimy do tych kalendarzy adwentowych. W sumie to nawet nie myślałam, że ten rok tak szybko minie, bo to był taki dość dziwny rok. Taki rok zarazy, można powiedzieć. Nie wiem, jak go nazwać. Mam nadzieję, że ten przyszły rok będzie o niebo lepszy jak ten, który właśnie zostaje praktycznie za nami. No i ja już będę zaraz z okrągłą liczbą w życiorysie. Ale dobra, teraz miało być właśnie o miłych rzeczach, a ja już znowu zaczynam smęcić. A no i no, dobra, to po tym. Także dobra, nie smęcimy, uśmiechamy się, bo już dzisiaj jest właśnie fajny okres, mój ulubiony dzień, nie okres, znaczy mój ulubiony nie dzień, tylko mój ulubiony okres w roku, czyli okres adwentowy, przygotowywania się do Bożego Narodzenia. Także dobra, zaczynamy teraz już, pokazuję Wam te nasze kalendarze adwentowe, ale może zaczniemy od tego kalendarza, który wymyśliłam sama dla moich dzieciaczków. W tym roku dla moich dzieciaczków zrobiłam kalendarz adwentowy, proszę bardzo, sama. I to są takie torebki z dekoracją, powiedzmy, jak to renifera. To jest czerwononosy renifer. Zrobiony samemu DIY. Nie nagrywałam Wam tego, co to siedzi tu mnie, nie wiem. Nie nagrywałam Wam tego, bo moje dzieciaczki to wiecie, że wszędzie pełzają i wszystko oglądają, ale i to i tak wyniuchali, wyniuchali i to, także nie dało się ukryć niestety. Ale już pomijając ten fakt, także to jest taki właśnie kalendarz z cyferkami, cyferki już samemu naklejałam, ale wszystkich koperteczek nie wyciągnęłam, bo moje dzieciaczki kochane, to one i tak będą zaraz zaglądały, także na razie jest tych koperteczek 8 i w niektórych będzie jakaś dodatkowa niespodzianka, a w niektórych będą po prostu tylko takie puzelki do ułożenia. W sumie czaiłam się na taki inny zestaw, tutaj zabiorę może te rzeczy, to Wam pokażę. Czaiłam się na taki inny <clears throat> zestaw właśnie puzli, ale niestety mi go wykupili, bo tamte były piękne. Ale tutaj też jest akcent świąteczny, bo mamy góry ośnieżone.
Choinkę, także myślę dekoracje, także myślę, że też jest cudny. I oczywiście on był zakupiony w Smyku. Także tak, i to jest właśnie taki mój pomysł na kalendarz adwentowy dla dzieciaczków. Dzieciaczki będą po prostu codziennie otrzymywały. Już sobie podzieliłam ilość puzli w kopertkach i będą sobie po prostu je składali. Bo myślę, że moje dzieci na żadne zabawki to już są troszeczkę za małe, no oprócz Antosia, ale Antoś bardzo lubi układać puzzle, także myślę, że da radę. Także to jest pierwszy kalendarz adwentowy zrobiony samemu. I moje dzieciaczki będą miały, tak jak co roku, kalendarz adwentowy z czekoladkami. Także myślę, że jedna czekoladka na jeden dzień to będzie taki miłe oczekiwanie, bo one lubią słodycze, także no niech mają jedną czekoladkę dziennie. Także Antek sobie wybrał Psi Patrol oczywiście. To jest Mateusza z Madagaskarem i Julci z minionkami. No a ja to ten mówiłam właśnie kalendarz, to mówiłam, że on jest zeszłoroczny, więc to jest kalendarz z Douglasa, ale mi to w zupełności nie przeszkadza, że on jest zeszłoroczny. Julka, co ty mnie straszysz? Że on jest zeszłoroczny, to mi nie przeszkadza i ja będę się cieszyła z każdej rzeczy. A mam też kalendarz ten z herbatkami, także myślę, że on też będzie takim miłym umilaczem codziennych, mroźnych, bo u nas znowu był mróz, mroźnych wieczorów. Ale to ten mróz to zaraz się odwróci, będzie ciepło, bo już widziałam na pogodzie. Także dobra. Także my teraz będziemy otwierali kalendarze adwentowe. Od którego zaczynamy? Dobra, i dzieciaczki teraz otwierają swoje kalendarze adwentowe, proszę bardzo.
Ja mam jakiś domek.
Mateusz, żeby nie było, też otwiera.
Ja też.
Co Antoś ma? Antoś, wy tego? Pomóc ci?
O. Ja mam taki domek.
Super.
Ja też mam domek.
A Antoś ma... Antoś ma lokomotywę. I Mateusz ma
Też domek.
też domek. Dobra. To teraz otwieracie dalej kalendarz adwentowy? Także teraz otwieramy ten kalendarz adwentowy, który sama dla nich wykonałam. Ciekawe, czy będą zadowoleni z mojego pomysłu. I tu mają kopertę z napisem 1. No oczywiście ja to ułożyłam raczej tak po kolei. Ale to jest jedna torebka dla jednej osoby, dla wszystkich całej trójki, no.
No dobra.
No to proszę bardzo, wyciągamy.
Paczka. Coś. I resztę to puzzle.
No to Julcia, przeczytaj, co tu pisze.
No taka kartka.
No to przeczytaj, Julcia, co tu pisze.
Czy wiesz, że adwent to okres 4 kolejnych niedziel, ale niekoniecznie 4 tygodni, zaczynający się w niedzielę po uroczystości Chrystusa Króla Wszechświata, a kończy się w wigilijny wieczór, trwa od 23 do 27 dni, a zaczyna się niedzielą między 27 listopada a 3 grudnia. Adwentowe zadanie na dziś. Dzień uśmiechu, uśmiechaj się do ludzi i mów dzień dobry.
No i dobra, i co tam jeszcze mamy?
Ja tego nie rozczytam.
Służy.
Służy rodzicom do odpoczynku, jest
Większe.
największy w całym domu. Czy odgadniecie, co to jest? A w ten ujmie... Co może?
Ojejku.
Przeczytaj.
To ja przeczytam. Służy rodzicom do odpoczynku, jest największe w całym domu. Czy zgadniecie, co to jest? A wtem ujrzycie niespodziankę po prawej stronie ukrytą głęboko. O, nie mogą biedaczki rozczytać, moje kochane. Proszę bardzo. No, to jest największe w całym domu i tutaj proszę, proszę bardzo, instrukcja obsługi.
Nie wiem.
No.
Służy rodzicom do odpoczynku. No to ja.
Łóżko.
A, łóżko! Łóżko!
No.
Jest największe w całym domu, no to łóżko rodziców.
No łóżko, no i co dalej jest?
<laughs>
No, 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 no.
Oj.
No, czy użycie... <laughs>
Niespodziankę ukrytą głęboko. No.
Idziemy.
Tak, już! Poczekaj tak!
Może ja idę.
I teraz wyścig szczurów się zaczął, a ja za nimi tylko trochę wolniej. Bo pomału,
To właź pod łóżko!
Kurde. Co to może być?
Teraz rozbebrają mi połowę łóżka.
Bardzo dobrze. Albo Ważne.
No ciepło, ciepło, ciepło.
Ciepło? Ciepło, ciepło.
No tutaj to zimno.
O matko.
Kurde. To chyba... Nie wiem.
O matko kochana. No to na pewno jest.
Co to? Co tym?
No to się pozamieniacie.
O Boże!
To dla mnie.
To za kogo?
To dla mnie chyba.
A to jest dla mnie. Ja wziąłem dokładne.
Ładne są. A co ja tylko ja to wziął?
Ja dokładne wziąłem.
Jest piżama.
No piżama, bo trzeba jakoś chyba wyglądać na te vlogmasy. Ojej, myślę, że dla Julcie będzie dobra. Podoba się niespodzianka?
Tak. Jezus, zobaczymy, co będzie jutro.
A ta bluzka tutaj?
Bo ja się boję.
Dobra, to idziemy teraz porozkładać tam ładnie u siebie i bo już mam tutaj wszystko zdemolowane. I w okienku numer 1 była taka jeszcze dodatkowa niespodzianka składająca się z piżamy, bo trzeba jakoś wyglądać przecież na vlogmasach w nocy też. To znaczy w okresie oczekiwania na Boże Narodzenie jakoś w nocy wyglądać, a nie we vlogmasach, bo przecież we vlogmasach nie będziemy vlogmasów kręcić w nocy. Dobra, to tak miało być. Także Julki jest taka. I spodnie to wszyscy mają jednakowe. I Antek ma taką bluzkę z Miki, a Mateusz ma taką złą minę. Może nie złą, ale taką, nie wiem, I don't open
Till Xmas.
till Xmas. Także tak.
Xmas.
Także myślę, zadowolone są dzieciaczki?
Tak.
Tak.
No, teraz idę ja otwierać swój kalendarz adwentowy.
Co?
I teraz ja otwieram swoje kalendarze adwentowe, czyli pierwszy z herbatką i moją pierwszą herbatką będzie herbata, oj wam zbliżę, już nie będę na razie wyciągała. Herbata biała, poziomka z mandarynką. Ciekawe, czy jest dobra, albo ją wyciągnę, później sobie zrobię. I to myślałam, że to są te saszetki, ale to raczej nie są saszetki. Ale dobra, będziemy później wieczorem próbować, bo na razie to sobie kawę zrobiłam. Także to jest pierwsza moja. Pierwsze moje okienko kalendarza adwentowego i teraz idziemy do tego Douglasa. I okienko z Douglasa, proszę bardzo, tutaj mamy, już widzę. Jakieś takie nawet spore i już otwieramy. Julcia, pomożesz mi?
Tak.
Otwórz. Julcia mi pomoże, bo tak jedną ręką to trochę nie bardzo. O, jakiś ten jest.
Takie coś.
Proszę bardzo, coś takiego.
Jakiś krem.
Jakiś, co to jest? Moisturizing Cream. Princip Pear plus Probiotic. Co to jest? Powiem Wam, że krem pielęgnacyjny do twarzy. Sys, takiej firmy Sys. Także będę próbować. Myślę, że jestem zadowolona, bo jednak chciałabym trochę, zaraz Wam przełączę już. Jestem zadowolona nawet z tej próbeczki, bo to jest próbeczka 20 ml, bo chciałam właśnie jakieś takie nowe kosmetyki przetestować, żeby coś odpowiedniego może znaleźć dla siebie, bo tak to do tej pory, no to już Wam mówiłam, że korzystałam z tego Avonu Teraz tutaj właśnie jedna z Was powiedziała, ja wiedziałam, że może to trochę nie bardzo są te kosmetyki, ale jakoś tak, no podpasowały mi, teraz mi tutaj wyskoczyło, ale to raczej nie po tych kosmetykach z Avonu, bo mnie raczej kosmetyki z Avonu to nie uczulały. Także nie wiem, może mnie coś ugryzło, ale chociaż teraz to tylko oprócz much to nic nie lata. O, przecież komarów nie ma, także będziemy próbować ten sys i zobaczymy, jak to będzie się sprawdzało. Zaraz może zobaczę, jak to w ogóle pachnie. Tylko już mi mój pomocnik uciekł. Zaraz, muszę Was chwileczkę wyłączyć. Także pachnie to tak, no jak taki krem zwykły. Zwykły krem, zaraz zobaczę. Albo nie, zwykły. Nie, ładnie pachnie. Naprawdę. Ładnie pachnie. Taką ma dość rzadką konsystencję, ładnie się wchłania, bo już nie ma praktycznie. I nawet, no, bardzo ładny zapach, bardzo. Także dobra, będziemy próbować, będziemy używać. I także jestem zadowolona, zobaczymy, co będzie dalej. Dobra, także tak, dzieciaczki zadowolone. A, no i jeszcze przecież puzzle muszą ułożyć. No przecież ja już chciałam się żegnać, a tu jeszcze mamy do ułożenia puzzle. Dobra, bierzemy się za to. Siadłam sobie tutaj teraz na kanapie. Mam kawę, co prawda jeszcze nie w świątecznym kubku, bo jeszcze nie powyciągałam właśnie dzisiaj, bo dzisiaj był ten montaż szafy, to już nie latałam, nie szukałam kubków, także łyk kawy. A dzieciaki tu będą składać, zaraz Wam pokażę. Pudełko może byście sobie to wzięli, to tylko nie wiem, czy już mają tutaj sporo puzli, czy nie.
Dobra.
A jak się nie doskładają, to najwyżej jutro może coś tam dołożą, to jakoś im wyjdzie.
Okej.
Zaraz Wam pokażę. I tutaj wzięłam taką starą karimatę, przecięłam na pół i wsuniemy później pod kanapę i tak będziemy codziennie dokładać tą część elementów. A tak mi wyszło, bo tutaj jest 1000 elementów.
Bo to nie tak.
O, jak widzicie, to jest 1000 elementów. I tak mi wyszło mniej więcej po 42 puzzle dziennie. Także myślę, że coś tam będziemy składać. Także dzieciaki się teraz trochę pomęczą, a ja zaraz im pomogę. Albo mama za trudne puzzle wzięła, wybrała.
Albo Już coś mówiłeś? Nie.
30.
Nie? Nie? Nie pasuje.
Ej, czekaj.
To
My możemy pojechać tam do tego większego światła.
Ej.
Tak, Antoś, na dzisiaj to są wszystkie puzzle już. Także dzisiaj to chyba nam nic z tego układania nie wyjdzie. Musimy poczekać do jutrzejszego okienka. Także my przerywamy. I tak czekamy. I chyba dzisiaj już nic nie będziemy robić. A już trochę materiału mamy. Także chyba z tego miejsca to się już dzisiaj z Wami pożegnamy, bo właśnie tak czekam. Nie wiem, co z tym samochodem moim, tak czekam. Także dzisiaj to się chyba już z Wami pożegnamy. Jak Wam się taki początek vlogmasów podobał, to pamiętajcie o kciuku w górę. Pamiętajcie również o... Jan to się wygłupia z Melką, także dobra. Na dzisiaj to chyba już wszystko, także jeżeli Wam się taki podobał odcinek, to pamiętajcie o kciuku w górę, o dzwoneczku, o subskrypcji w ogóle i o dzwoneczku, żeby być z nami ciągle na bieżąco. I potem Antoś mówi właśnie, że pies go ugryzł, a on tak się cały czas z nim właśnie wygłupia. I dziękujemy Wam bardzo za mile spędzony z nami czas. No nie wytrzymam, nie wytrzymam, naprawdę nie wytrzymam, powiem Wam, że naprawdę i zaraz będzie płacz, mamo, bo pies mnie ugryzł. Dziękuję Wam bardzo za ten pierwszy dzień i życzymy oczywiście dużo zdrowia i trzymajcie się cieplutko w tym bardzo przyjemnym okresie przedświątecznym. Oczywiście nie dajcie się chorobom, bo to zostało już tylko 24 dni do Wigilii.
23.
No 23, no ale jeszcze się dzisiaj dzień nie skończył, bo jeszcze spać żeśmy nie poszli.
No nie.
Także do następnego razu, pa!
Pa.